Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj poznajemy kolejny dodatek zanętowy. Dodatek, który każdy zna, czyli konopia prażona mielona. Bardzo fajny dodatek do zanęt płociowych, dlatego że to jest dodatek, który się unosi, który winduje z dwóch powodów. Pierwsze, że to jest nasionko oleiste, czyli zabiera w sobie olej i to się unosi po prostu do powierzchni, jest lżejsze, tłuste i to winduje do góry. Dodatkowo wyprażenie powoduje, że te cząstki też windują bardziej do góry, a to wszystko sprawia, że mamy zamieszanie w łowisku, zamieszanie na dnie, które lubią bardzo płocie czy wzdręgi. Musi się po prostu w łowisku coś dziać. Często jest tak na zawodach, gdy na przykład nam ta zanęta za bardzo zgaśnie, przemoczymy ją, to może być tak, że ryby odejdą do wędkarza obok i już do nas nie powrócą. Gdy łowimy samemu, to te rybki szybko możemy ściągnąć, ale gdy u kogoś jest praca, zamieszanie, to może to nawet spowodować, że te ryby u sąsiada będą bardziej zainteresowane i do nas nie przyjdą. Więc musimy na to zwrócić uwagę, że przy łowieniu płoci najlepiej, żeby cały czas było zamieszanie w łowisku. Oczywiście są wyjątki od reguły, ale najczęściej właśnie na płocie musimy mieć mieszankę pracującą, żeby po prostu coś się tam zadziało i najlepsza do tego będzie konopia prażona. Dodatkowo można sobie tym przyciemnić zanętę i ma przede wszystkim też bardzo fajny aromat, taki korzenny. Naprawdę płocie to bardzo lubią. Zrobimy sobie teraz test. Zrobimy dwie kulki z tej samej zanęty. Wsypmy może zanętę. Tyle samo. Tak samo ją nawilżymy i dodamy do jednej mieszanki konopi. I zobaczymy, co się stanie, gdy wrzucimy te dwie kule do akwarium. I teraz tak, niektórzy dodają na mokro, na sucho. Najlepiej jest dodawać wszystkie suche składniki i drobne na sucho, dlatego że po prostu łatwiej jest nam je wymieszać. Te po prostu składniki suche lepiej nam się połączą z tą zanętą. Oczywiście, żebyśmy zrobili to poprawnie, to trzeba to dokładnie wymieszać na sucho. Niesamowity, bogaty aromat. Konopia prażona, mielona. Na pierwszy rzut oka już widzimy, że ta konopia przyciemniła zanętę. Widzimy, że jest trochę ciemniejsza. Dodajemy 20%, około 20% konopi w stosunku do ilości do zanęty. Dobra, teraz mamy już, tutaj mamy po prawej stronie zanętę z konopią, tutaj mamy zanętę prosto z paczki. Teraz nawilżymy tą zanętę i wrzucimy do akwarium. Zobaczymy różnicę w pracy. Zobaczymy, która zanęta bardziej będzie prowokowała rybki swą pracą do żerowania. Namaczamy towar, wrzucamy kulki do akwarium i poznajemy kolejną, zdobywamy kolejną wędkarską wiedzę.
Jesteśmy gotowi do testu. Po lewej stronie mamy mieszankę z konopią, tutaj mamy mieszankę bez konopi. No prawie nie widać, tutaj światło domowe trochę zniekształca, ale ta mieszanka jest troszeczkę ciemniejsza. Zobaczmy teraz zbliżenie na kulę. I teraz tak, po lewej stronie mamy mieszankę z konopiami. Widać, że tych drobinek, tych frakcji konopi jest więcej, a tutaj mamy mieszankę prosto z paczki. Na pierwszy rzut oka te kule wyglądają identycznie, a zaraz porównamy ich pracę. Czy praca z konopią, zanęta z konopią będzie bardziej pracowała. Widzimy, zwróćcie uwagę na zbliżeniu te ciemne właśnie drobinki, to jest ta prażona, zmielona konopia, a tutaj zanęta prosto z paczki. Bierzemy nasze kule i wrzucamy do akwarium. Pierwsza kuleczka do wody wędruje bez konopi i druga. Zaraz zobaczymy. Po lewej stronie mamy tutaj konopie, po prawej stronie bez konopi. Na pierwszy rzut oka pracują tak samo, chociaż widzimy, że tutaj, gdzie jest konopia, szybciej się ta kula osypuje i widzimy przede wszystkim najważniejszą rzecz, czyli więcej drobinek wędruje do góry. To jest właśnie ta konopia i ta konopia, która wędrując do góry rozbija kulę, co powoduje większą, bardziej intensywną pracę. Teraz jest bardzo ta praca zbliżona, ale jednak tutaj ta kuleczka nam szybciej dywanuje. Oczywiście szereg innych czynników, jak uścisk tej kuli, ilość dodanej wody i tak dalej. Przetarcie przez sito, ale widzimy, że tutaj te drobinki konopi, co ciekawe, one wędrują, namaczają się i opadają i powstaje słup zanętowy. No teraz w tak płytkiej wodzie ta różnica jest mało widoczna, ale naprawdę konopia bardzo przyspiesza pracę tej zanęty i powoduje, że ta praca jest bardziej taka, no więcej zamieszania w łowisku. I teraz jeszcze jakby tu weszły ryby, to powstanie po prostu więcej tutaj tych drobinek, większa chmura i tutaj naprawdę będzie spore zamieszanie. Zwróćcie uwagę, ta kula już praktycznie się uwolniła, a ta dopiero jeszcze się osypuje. Tutaj ta konopia przyspieszyła pracę tej kuli, ponieważ te drobinki chciały się wydostać na powierzchnię i rozbijały tą kulę. Widzimy właśnie tą różnicę. Praca jest znacznie szybsza, musimy brać to pod uwagę i przede wszystkim więcej tych drobinek wędruje do góry. O, widzimy teraz, jak tutaj konopia wędruje do góry i co ciekawe, ona się namoczy i opadnie. I tutaj ten cały słup zanętowy prowokuje płoteczki do brania. Tu zwróćcie uwagę, między kulami, jak już zabarwiła się woda, to właśnie jest ta chmura, która dodatkowo spowoduje, że te ryby tutaj będą się czuły bardziej pewnie i będą w tym zamieszaniu tutaj chciały być po prostu.
Tak nam to wygląda. O, cały czas ta konopia się odrywa i wędruje. I co ciekawe, zwróćcie uwagę, że są też drobiny, które opadają. One namoczyły się i opadają. To powoduje, że konopia robi zamieszanie w łowisku. Jeśli Wam się film podobał, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i podzielcie się w komentarzu, co ma być w kolejnych filmach. Siemanko, cześć!